Słuchajcie, wychodzę dzisiaj na imprezę po 2,5 miesiąca, <laughs> więc cieszę się w sumie. Ale wyskoczyły mi dwa pryszcze i powiem wam, że maść cynkowa to jest mój po prostu najlepszy przyjaciel w takich sytuacjach, więc jeśli ktoś z was jeszcze nie używał, polecam i ona jest za parę złotych w aptekach. Także... Naprawdę modlę się, żebyśmy zdążyły na ten pociąg. Ale słuchajcie, mamy przed sobą fajny weekend, ponieważ jadę teraz do Warszawy, bo mamy w niedzielę Trapbox. Cieszę się w sumie. Myślę, że trochę też tego potrzebuję, wiecie? Przez to, że miałam ostatnio taki gorszy okres i takie stresy, które sobie sama na głowę wrzuciłam, to czuję, że mi się po prostu przyda takie odmurzenie, wiecie? Taki chill. Także nice. Jadę po moją przyjaciółkę i jedziemy na dworzec. Ja, słuchajcie, właśnie musiałam wracać taksówką. Dosłownie za 15 minut mam pociąg. Wracałam, łapałam taksówkę, tak wiecie, na speedzie. Pomyślałam, że ktoś mi ukradł telefon. Musiałam sprawdzić, czy nie mam go w Żabce, w której byłam przed dworcem, ale był w aucie. Panie Boże. No ale cardio zrobione. Nice.
Dzień dobry, co ma pani dzisiaj na sobie? Rate your outfit.
Tu mamy tak. Maison Mihara.
Okej.
To jest, moi drodzy, chyba Stradivarius, nie pamiętam.
Okej.
Tu jest merch Cheta Fakera slash Nicka Murphy'ego.
Okej.
To jest Stasi.
Okej.
O tą kurtkę zawsze jest milion pytań, także Stasi, moi drodzy.
<laughs> Dziękujemy pani bardzo.
I torebka z lumpa mojej mamy. Sorry, ale ta pasta z makreli.
Szczera opinia kawki z relaksu. Okej, to jest cappuccino na mleku owsianym. No rzeczywiście średnia bardzo. Przyznać szczerze, że mój przelew jest mega dobry.
Disclaimer. Jest to moim zdaniem kwestia tylko i wyłącznie mleka.
Dzień dobry, misiaczki. Powiem szczerze, jest troszkę ciężko. Ja troszkę mam kaca, Wika nie ma. Wika się trzyma i Wika wygląda dzisiaj po prostu przepięknie.
Ja nie mam.
Słuchajcie, lecimy na ramen, żeby się ratować.
Ja nie mogę szukać męża.
Idziemy tak, Wika idzie szukać męża, ja idę zjeść.
Oficjalnie.
Taki jest mój cel. Ogólnie wczoraj byliśmy na tym trapboxie i szczerze mówiąc, ja chyba miałam jakieś większe oczekiwania, dlatego nie do końca byłam zadowolona.
Pogoda.
I pogoda, właśnie było mega zimno, tak szczerze mówiąc.
Jest otwarta żabka.
Jest otwarta?
Tak.
No to ja chcę.
To widzę.
Także tak, ogólnie spoko, ale nie było szału. Skończyłyśmy imprezę tak, że poszliśmy na jedzenie do doków Gesslera. I zjadłam pyszne żeberka. So that's cool. Ale tak. Wychodzimy, słuchajcie, na śniadanie. Przyjechałam teraz obczaić nową śniadaniownię. W sensie ona nie jest nowa, tylko ja jeszcze w niej nie byłam. Nazywa się Lichis. I tak, widzę się z moją przyjaciółką, zjemy śniadanie i później jadę na uczelnię. O, Jesus! Dobra. Vamos, chicos.
Guess what? Jedziemy do Warszawy. Kto by się tego spodziewał? Na pewno nie ja. Nie no, słuchajcie, lecimy do Warszawy, mamy wtorek i jedziemy, ponieważ mam zaproszenie na grilla. Przede wszystkim moja bestia wróciła z Erasmusa z Tajlandii. Dlatego chcemy się teraz zobaczyć, bo zaraz zaczyna się u mnie taki okres egzaminów, prezentacji i nie będzie na to za bardzo czasu. Także wykorzystujemy majówkę, lecimy na grilla. I tak. Słuchajcie, dla mnie ta stara Nivea z tego opakowania metalowego to jest po prostu zawsze dobry wybór. Ja nie wiem, o co chodzi, ale moja cera bardzo się lubi w ogóle z produktami Nivei. Mimo że jakby no nie jest to najlepsze, czym mogłabym smarować twarz. Nie wiem. Po prostu czuję się najbardziej, najlepiej nawilżona, więc czasem używam. Stwierdziłam, że teraz w trakcie szykowania sobie chwilę pogadamy i zrobimy sobie taki lekki catch-up tak zwany. Więc słuchajcie, no miałam, powiem szczerze, że miałam ostatnio jakiś gorszy okres. I ogólnie ten gorszy humor wiązał się trochę z poczuciem też zagubienia, ale przede wszystkim bardzo dużo stresu nałożyłam sobie na głowę, tak sama z siebie. Nie wiem do końca, co mnie nawet tak stresowało, ale znaczy trochę wiem, trochę nie. Jakby wiadomo, też nie będę poruszać tutaj wszystkich tematów i wszystkich, nie będę się dzielić wszystkimi moimi przemyśleniami. Czułam się przebodźcowana, czułam się źle ze sobą. Też przechodzę przez takie coś jak ataki takie nerwowe i czasem sobie z tym nie radzę zwyczajnie w świecie. Czułam jakąś taką dziwną presję, którą sobie nałożyłam na głowę, plus powiem szczerze, że mega mnie dobił internet ostatnio, bo dużo spędzałam czasu na telefonie i nie najlepiej to się dla mnie skończyło. Znowu zaczęłam kwestionować wszystkie moje decyzje życiowe i wiecie, jakby no po prostu jakoś tak się zamknęłam. Ale co było najgorsze, to to, że nagle zaczęłam znowu bardzo tęsknić za Madrytem, za Erasmusem. Poczułam, że w ogóle chciałabym bardzo wyjechać za granicę. Znowu zrobić coś szalonego, powiedzmy. Wiecie, jak też przez jakiś czas nagle pozwalasz sobie na takie podróże, wyjeżdżasz, wychodzisz cały czas ze swojej granicy komfortu, to z drugiej strony później się trochę do tego przyzwyczajasz i teraz brakuje mi takiej właśnie tego stresu, tej dopaminy, brakuje mi takich wyjazdów, tego, żebym znowu jakby postawiła przed sobą jakieś wyzwanie. Brakuje mi tego i przez to poczułam się znowu trochę zagubiona.
Ja też mam tak, że ja bardzo lubię Polskę, przede wszystkim lubię Warszawę, uwielbiam to miasto, ale ja nie wiem do końca, czy to będzie takie moje miejsce na ziemi i cały czas to kwestionuję. W dodatku im więcej wychodzę jakby w Warszawie, to jakby tak jak kiedyś już o tym mówiłam, ja zbudowałam sobie taką fajną bańkę na tych studiach, która mi się bardzo podoba, ale jakby wiecie, po studiach będzie dorosłe życie i nim też zaczęłam się trochę stresować. Niepotrzebnie uważam, ale wiadomo, myślę, że nie jestem jedyna, która tak ma. Także tak, trochę się po prostu nakłębiło jakichś takich stresów, trochę problemów i wszystko w jednym czasie i po prostu przygniotło mnie to, ale no, wracam ze zdwojoną siłą, mam <laughs> nadzieję. Po prostu też tak pomyślałam, że jakby najszczęśliwsza jakby w ostatnim czasie byłam właśnie w tym Madrycie i tego spokoju, który tam czułam wewnętrznie, po prostu no tęsknię za tym w jakimś sensie. Także tak. No ale chcę tylko też właśnie powiedzieć, jakie mam przemyślenia po takim gorszym okresie, bo zawsze tak mam, że jak przechodzę przez coś i mam ten czas na taką refleksję, to dużo rozmyślam i dochodzę do jakichś nowych wniosków. I zdałam sobie sprawę, jak bardzo jestem wdzięczna za ludzi, których w życiu poznałam, ponieważ tak naprawdę, czy właśnie przechodzimy przez takie fajniejsze, czy gorsze momenty w naszym życiu, koniec końców naprawdę najważniejsze jest towarzystwo i ludzie, z którymi to dzielimy, czy ludzie, którzy pomagają ci czasem wyjść z takiego dołka albo sprawią, że się po prostu uśmiechniesz. I zdałam sobie sprawę, jak bardzo to jest ważne. Ja też jestem taką osobą, że ja po prostu się zamykam w sobie i ja wolę przetrawić to w czterech ścianach ze sobą samą, bo wiem, że jakby mi to minie, ale teraz zrobiłam coś zupełnie innego i za to totalnie się otworzyłam i spędzałam czas z najbliższymi przez ostatnie 2 tygodnie. Cieszę się bardzo, że mogę mieć takich ludzi wokół mnie i po prostu czuję mega wdzięczność i tak. Także no, po prostu się cieszę. Czy zauważyłam, że dużo osób po prostu się mega izoluje ze swoimi problemami i ja wiem, że bardzo często nikt nas nie zrozumie tak jak my sami siebie, ale dobrze jest po prostu dać czasem komuś szansę i móc z kimś porozmawiać. Albo nawet posiedzieć w ciszy, ale jakby odpocząć wśród innych osób. Ja właśnie po prostu jestem bardzo wdzięczna za to, że mam takich ludzi wokół mnie. I nawet zdałam sobie sprawę, że nawet gdyby to nie miało być na zawsze, bo pewnie tak nie będzie, jakby miejsca zamieszkania się zmieniają, życie się zmienia, tak bardzo nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, ale po prostu ważne jest, żeby po prostu czerpać tą chwilę i czerpać jak najwięcej z takich znajomości i dbać o nie. I takie mam przemyślenia na ten temat.
By the way, słuchajcie, bo przecież zaraz się zaczynają matury, więc jeżeli mam tutaj jakichś maturzystów, którzy mnie oglądają, to życzę mega powodzenia. Ja pamiętam, że ja przed maturami to nie żyłam, po prostu przez jakieś pół roku chyba nigdzie nie wyszłam. No może przesadzam, no może ze dwa razy wyszłam w klasie maturalnej, ale ogólnie byłam tak zestresowana, to był chyba najbardziej stresujący okres w moim życiu, a o dziwo, kiedy jak już jesteś na tym egzaminie, to wiadomo, ten pierwszy jest najgorszy, ale jak już jesteście na tych egzaminach, to wcale nie jest aż tak złe, jak się wydaje. Także tak, słuchajcie, jeżeli macie jakiś gorszy moment w swoim życiu, pozwólcie sobie zwolnić, jeżeli jesteście w stanie to zrobić. Pozwólcie sobie zwolnić, spędźcie czas z najbliższymi, pójdźcie zjeść coś dobrego. I powiem Wam jeszcze, tak by the way, że byłam teraz w śniadaniowni w Lichys i nie zabiła mnie to miejsce, szczerze. Jakby tak z perspektywy czasu teraz jakbym mogła spojrzeć, chyba bardziej byłam zachwycona, jak tam weszłam pierwszy raz, ale to śniadanie wcale nie było aż tak wow, że tak powiem, więc jakby polecam dla wegan, którzy chcą zjeść na pewno syte śniadania, to tam na pewno coś takiego znajdziecie i to jest smaczne, ale ja nie czułam się najlepiej po tym śniadaniu, czułam się dosyć ciężko i nie było to takie life-changing, że tak powiem, doświadczenie. Ale mimo wszystko jakby polecam, na pewno wielu osobom to zasmakuje, to jedzonko tam. Kochani, mega dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że u Was wszystko ok. I jeszcze raz powtórzę, trzymam kciuki za maturzystów, a ja zmykam i jadę do Warszawy. By the way, słuchajcie, kupiłam sobie lakier za 5 zł i jestem tak zachwycona z tego koloru, że nie wiem, czy teraz jak nie pójdę na paznokcie, to sobie nie zrobię długich w tym kolorze. Bo idę w ogóle do mojej koleżanki na paznokcie w przyszłą środę, bo w przyszłym tygodniu wyjeżdżam na elektryków, więc będzie super vlog z Trójmiasta. Jadę na elektryków, bo mamy otwarcie sezonu, coś takiego. Także that's cool.
With our future, open up inside. World, hold on.